Więc wyszedł nowy changelog do SL-a, który będzie miał update 31 stycznia tego roku. Jest to dokument przygotowany przez team programmerski Northwooda i jest to changelog dotyczący głównie bugfixów, jakichś zmian w zakresie gameplayu, z game improvementów ogólnie, czyli z quality of life zmiany oraz mały balans poszczególnych rzeczy, więc tak, zaczniemy. Added several sounds for na hitmarki, na przeróżne stan drzwi, czyli przykładowo czy są uszkodzone, zamknięte itp. I na umiejętności 049. Dalej, mute other spectators. Jeżeli macie włączone to, że mutujecie wszystkich spektatorów, to już w lobby przed władowaniu gry tego to nie działa, że wszystkim macie wyciszone, tylko macie odciszonych wszystkich. All mute options have become available in the game settings, czyli możecie teraz ustawiać sobie to wyciszenie graczy w ustawieniach gry. Wyciszenie wszystkich spektatorów i żywych będzie pokazywane, są nadal pokazywane w HUD spektatora. I mute pregame lobby jest nowym ustawieniem, czyli mam teraz trzy ustawienia, jest mute other spectators, alive players i pregame lobby. Muting ground summary and global chat can be changed with the in-game settings and does not have its setting exposed to any UI element. I role names on the spectator list are now shortened, mainly affecting NTF Chaos units. Czyli teraz nazwy użytkowników są skrócone, znaczy nazwy ról na spektatorze, na tej liście na spektatorach są skrócone. Zmiany balansowe, czyli to, co nas w sumie najbardziej dzisiaj interesuje. Główną zmianą są dla zombiaka, dla 9, dla nieśmiałka oraz dla 9-9. Więc tak. Przeciwnicy oznaczeni przez 049 są pokazywane też through the good sense of the doctor ability now also show the indicator to 0492 instances, czyli jeżeli traficie, jeżeli klikniecie F-ką przeciwnika jako doktor, to też zombiaki widzą ten indykator. Speed increase, czyli zwiększanie prędkości chodu jest do 5,4 zamiast do 5,17, jak to było wcześniej, czyli lekki boost do prędkości. Zjadanie ciał teraz zwiększa Bloodlust i zjadanie ciał daje wam lekkie przyspieszenie. I on się wytraca powoli, ale jest aktywny ogólnie. Czyli macie po zjedzeniu ciała macie trochę większy speed increase, macie speed increase ogólnie. To jest tyle zmian do tego to śmiesznego SCPK.
Uwaga, w mojej opinii jedna z dziwniejszych zmian ogólnie w tej aktualizacji nowej, wychodzącej. Zmiana do 0.9.6. Kiedy jest w rage'u, może słyszycie go z większej odległości, to jest na plus. Prędkość ruchu zwiększona z 3,64 do 3,9, czyli to jest do normalnego chodu bez sprinta człowieka. Jest to spoko zmiana. LMB, czyli atak lewym przyciskiem myszy zdaje 60 obrażeń zamiast 85. I non-targety dostają 35 obrażeń zamiast 45, jeżeli dostaniecie z prawego przycisku nieśmiałka, czyli nieśmiałek teraz musi was trafić, jeżeli nie jesteście jego targetem, to najpierw was, powiedzmy, przejedzie przez was na tym prawym, dostaniecie od niego, on was widzi, to musi was trafić raz tym Q, znaczy tym charge'em, czyli prawym, musi was trafić dwa razy lewym, bo to musi być, bo zostaje wam wtedy 5 HP. I w teorii, jeżeli macie na sobie adrenalinę, to nieśmiałek musi was trafić 3 razy, żebyście umarli, to jest dosyć śmieszne. Czyli nieśmiałek dostaje nerfa. I to ogólnie Hume Shield dostaje nerfa, Max Hume też zmniejszony. Hume nie spada, nie obniża się, kiedy wchodzimy w rage natomiast. Regeneruje się po 15 sekundach zamiast po 10. Jeżeli opieramy się o ścianę, to wtedy regeneracja Hume'a jest dwa razy dłuższa, że musimy czekać zamiast 15 to 30 sekund. I jest to... A nie, doubles the rate, dobra, przepraszam, jestem upośledzony. Jeżeli opieracie się o ścianę, to wtedy macie dwa razy większy Hume Regeneration, czyli jeżeli opieracie się o ścianę, to wtedy dwa razy szybciej wam się odnawia Hume Shield, czyli ten shieldzior na SCPK. Jest to dosyć ciekawa zmiana. Rebalansująca 0.9.6. Nadal wydaje mi się, że ten SCP jest nudny w gameplayu, ogranicza się do po prostu napierdalania przeciwników po łbie i contributes nothing more to the society. Ale ogólnie wydaje mi się, że ta zmiana jest dosyć ciekawa. Zobaczymy, jak to będzie miało wpływ na rozgrywkę, ale wydaje mi się, że on stał się w tym momencie trochę bardziej tankowaty. Ale patrząc na to, że gameplay Nieśmiałka opiera się o to, że po prostu się wpierdala w masę przeciwników i albo morduje wszystkich, albo umiera, mądrzejsi gracze będą uciekali pod koniec rage'a na low HP, to nadal jest to... Powinni nie zmieniać tego z 10 sekund, tylko postawić ten try not to cry, że jest doubled regeneracja i 15 sekund zamiast 15 powinno być nadal 10, wtedy zrekompensowałoby to mniejszą ilość shielda, jaka jest. Ale z drugiej strony jest to też spoko, ponieważ szybciej odnawiacie sobie regen, szybciej odnawiacie sobie shielda, więc ten Hume z racji tego, że jest trochę mniejszy, to macie ten, z racji tego, że on jest ogólnie trochę mniejszy teraz, to możecie szybciej go sobie zregenerować i szybciej wrócić do walki z tymi z MFO, na przykład u boku SCP-ków albo solo. I to, że on się nie zmniejsza teraz podczas rage'a, to jest też śmieszna opcja.
Trochę mnie to denerwowało ogólnie w tym SCP-ku, pomimo że nie gram nim praktycznie, jak już go dostaję, to jest naprawdę święto narodowe. Więc Nieśmiałek stał się po prostu trochę bardziej tankowaty i częściej może wchodzić z teamfightem, bardziej stał się jeszcze bardziej stał się tankowaty. Jeszcze tak szybko wspomnę w sprawie 096, tak w sumie zauważyłem, że te zmiany, one powinny bardziej, mi się wydaje, pójść na Pierce niż tak po prostu na aktualizację, ponieważ to widać, że Northwood próbuje coś tu ugotować z tym SCP-kiem, ponieważ ten SCP nie jest ani fajny, jak gracie samym SCP-kiem, ani granie przeciwko niemu. Ten SCP jest po prostu jednoliniowy, nie ma jakiegoś ciekawego gameplayu i on jedyne w sumie co w tym momencie robi w grze, szczerze mówiąc, to problemy. I to jest... Kojarzycie tego mema z Syzyfem, który wtacza głaz na górę? To jest ten SCP dla gry oraz dla devów. Gracze nie chcą na niego grać i nie chcą nim grać. I Northwoodowi już widać, że nie chce się <laughs> kurwa nic z tym SCP-kiem robić, więc po prostu próbują jakiś puzzle, jakiś, nie wiem, jakiś kwadratowe ten sześcian po prostu tego pudełka dla zabawek z dziećmi, z tymi otworami, co po prostu klocki wkładasz. Próbują wpierdolić po prostu na siłę jakiś kawałek, nie? Jakiś bloczek i jak wejdzie, to wejdzie. I to będzie ten moment, kiedy Northwood stwierdzi, że to jest super. Ale w tym momencie wygląda to tak, że Northwood próbuje coś z tym SCP-kiem zrobić, a gracze nie grają tym SCP-kiem, rzadko widzę tego SCP-ka w meczach i nie chcą grać przeciwko niemu, ten SCP jest okropny, <laughs> szczerze mówiąc. Więc to jest problem dla gry, to jest problem dla devów ten SCP. Usunąć go nie usuną, no bo jakby why? Jakby to jest styl, to jest po prostu część gameplayu. Jakby ten SCP jest tak nielubiany, że część serwerów w tej grze ma dosłownie plugin wypierdalający tego SCP-ka. Więc jest to dosyć... No jest to jakiś tam problem dla graczy, dla Northwooda ogólnie, tak, jeśli chodzi o tego 096. I widać, że coś jest tu, jest to jakaś próba podejmowana praktycznie w każdym changelogu dotyczący, która dotyczy tego SCP-ka, ale szczerze nie wiem, czy będzie to miało jakiś efekt. Ta zmiana szczerze jest ciekawa, bo forsuje bardziej taki gameplay agresywny z jednej strony, bo trzeba jednak wykorzystywać te abilitki, które się ma, żeby uzyskać cały potencjał tego SCP, żeby wycisnąć z niego 100%, nawet 200%. Ale wydaje mi się, że ten problem jest taki, żeby nie zrobić tego SCP zbyt mocnego, jednocześnie nie zrobić go zbyt słabego, bo wtedy on naprawdę będzie albo bezużyteczny, albo każdy będzie nim grał i po prostu pluginy banując tego SCP albo usuwającego kurwa z gry będą powszechne. Więc no. To taki jeszcze taki dodatek. Wracajmy.
939 boost do healtha, stamina jest trochę niższa i zmniejszona prędkość z 7 metrów na sekundę do 6,8 oczywiście w sprincie. Stamina zamiast 14 sekund jest na 10 sekund, ma trochę więcej HP, on też stał się trochę bardziej tankowaty. Ability Changes SFX Mimicry, czyli to udawanie dźwięków, cooldown zmniejszony do 3 sekund z 10. Atak zmniejszony z 0,6 co 0,6 sekundy do to jest co 0,8. Aktywne generatory teraz mają te kółeczka generują. To jest śmieszne i może to być zaleta dla nas. Ogólnie można, no nie śmieję, ten 939 widzi teraz je lepiej. Albo mogą też rozproszyć 939 ogólnie, to jest jedna i druga strona medalu. 079 zmiany, jeśli chodzi o przechodzenie między levelami. Mamy na przykład Warheada i on jest na tym samym poziomie co Heavy. I nie musimy teraz wejść do tego pokoju, gdzie jest ta winda. Nie musimy kliknąć tego przycisku, żeby zjechać tą windą, tylko po prostu będziecie mieli przycisk teraz w menu. I możecie sobie po prostu bezpośrednio z poziomu mapy wchodzić sobie do poziomu tego małego. To jest dużym ułatwieniem. Spoko. I teraz przyciskami WASD nie da się za pomocą WASD przechodzić między levelami. Można to wyłączyć w ustawieniach w tabie 079, ale ja i tak tego nie używałem, więc w sumie dla mnie to nie jest żadna zmiana. Podobno byli ludzie, którzy tego używali i się spłakali na tyle, że Northwood aż to zmienił. Tifi tifi. Dalej. To za chwilę przejdziemy do fixów, bo tego jeszcze nie czytałem. Czytałem backendy. SCP no longer look for only humans when trying to find targets, instead using a team-based approval system. Jakieś pierdoły z hitboxami, check friendly fire są teraz na dwóch metodach. To są rzeczy, które w sumie są ciekawe tylko dla osób, które faktycznie zajmują się jakimiś serwerami i tak dalej, więc to zostawię sobie, bo zostawiam wam do przeczytania. Proszę, ja za bardzo się serwerami nie zajmuję, nie wiem, o co tu chodzi za bardzo. I fixy. Fixy są nieduże, ale jest ich trochę. Zoptymalizowano zużycie procesora przez hotkey system przez which minimizes the per frame garbage collection. To jest, czyli optymalizacja jest minimalnie 0,5% wyżej, przez to, że nie macie teraz zajebanego całego CPU kolekcjonowaniem śmieci z klawiszy. Fix an issue causing local admins input to sometimes be mishandled. Ok, czyli jakiś nieduży. 06 doors not being openable by 079 during Warhead, czyli na pewno błąd, że drzwi do nie mogły być otwarte przez komputera. Out of bounds exploit in entrance checkpoints, tego nie widziałem, ale można było wychodzić poza mapę w entrance'ie. To już był taki jeden bug śmieszny z generatorami, że drzwiami od generatora was wypychało poza mapę i łaziliście poza mapą. No, to jest powód, dlaczego drzwiczki od generatorów są niematerialne. Fix video settings sliders not allowing typing in decimal numbers, to jest śmieszne. Fix the show tag command not showing the user's tag if they have local badge preference set to hidden. Czyli show tag teraz poprawnie działa, bo się pierdzieli z local badge'em, czyli z lokalną rangą. Fix regular player queries being logged as accessing IP addresses, to tego nie doświadczyłem. Fix data being copied from a previous query, to jest już typowo więc tak adminowe. Fix the IP address pass-through feature being ignored when querying multiple players at once. Proxy IP address has returned in such case. Use global bans being ignored in full auth, ok. Patch a vulnerability allowing to query IP addresses. Coś z adresami IP i z ID-kami zostało ponaprawiane. Ja się tym za bardzo nie interesuję. Gdyż nie wiem, jak się na ten temat wypowiedzieć, ponieważ nie doświadczyłem tego typu błędów, nie miałem z tym problemów, ponieważ nie zajmuję się kompletnie tym, ja to jestem bardziej ze strony gameplayowej. I to wszystko ogólnie w tym patchu. Ten patch nie jest jakiś duży, to jest przygotowanie raczej pod jakąś trochę, pod już kolejną aktualizację, która czuję, że w tym roku na spokojnie wyjdzie. Wydaje mi się, że do Q2 wyjdzie, czyli do końca drugiego kwartału. Może przed Pyrkonem zobaczymy jakieś, czyli no przed 14-16 czerwca zobaczymy jakieś większe zapowiedzi do nowej aktualizacji. Mam takie przeczucie, nie że wiem to, bo każdy może mieć przeczucia, ja nic nie wiem, nie leakuję dokumentów na War Thunder Forum tego typu. Mam po prostu takie przeczucie, że długo już się nic nie pojawiało w serii nowej aktualizacji i czuję, że wkrótce może zobaczymy coś związanego z nowym update'em. I to tyle, jeśli chodzi o ten film. Przypominam, że organizuję turniej PvP 1 na 1 w Weselu. Jesteście 1 na 1, walczycie o pieniądze, nie stawka. Do wygrania łącznie w puli nagród jest 150 ziko i będzie to turniej jest od 9 do 11 lutego. Miejsc na turniej już nie ma, są tylko miejsca rezerwowe. Wszystkim uczestnikom życzę powodzenia. Możliwe, że do samego turnieju film się jeszcze pojawi, ale obecnie sesja mnie zjada i nie mam jak nagrywać filmów obecnie teraz przez ostatnie 2 tygodnie, dlatego filmów praktycznie nie ma. Więc tak, 9-11 lutego turniej i będzie on całości streamowany na kanale, więc zapraszam bardzo gorąco. Od 18 do 21 będą walki. 64 zawodników, wygra najlepszy i widzimy się w kolejnym filmie.